Joseph Murphy. Nie oczekuj pochlebstw od innych ludzi, nie licz na awansy ani splendory. Zajrzyj w siebie i uświadom sobie, że sam możesz się awansować. Sukces, harmonia, właściwe działanie, piękno – wszystko to należy do ciebie. Zmień nawyki myślowe, a odmienisz swój los. Żyj w radosnym oczekiwaniu tego, co najlepsze, a wtedy stanie się to twoim udziałem. Jeśli nie będziesz oczekiwał wdzięczności, nie będziesz przeżywał rozczarowań. Wdzięczność wyrasta w szlachetnym sercu. Trzeba się jej nauczyć. Każda myśl coś sprawia, jest przyczyną. Każda zaś sytuacja jest czymś spowodowana, jest skutkiem. Największą pustynią świata jest nie Sahara, lecz umysł przeciętnego człowieka. Musisz pamiętać, że żaden człowiek, okoliczności czy jakieś szczególne warunki nie zapewnią ci pokoju. Pokój znajdziesz tylko wtedy, gdy przejmiesz kontrolę nad swoimi myślami, słowami, czynami i reakcjami. Nie zapominaj, że to ty sam jesteś odpowiedzialny za to, co dzieje się w twoim umyśle. Nagrody i kary są konsekwencją naszych myśli i wyobrażeń. Ogromnym nieporozumieniem jest doszukiwanie się przyczyn swojego powodzenia lub niepowodzenia poza samym sobą. Musimy uwierzyć i przyjąć, że wszystko, co sobie wyobrazimy i uznamy za prawdziwe, sprawdzi się. Wszystkiego, czego życzymy innym, życzymy sobie. Zaprzestań osądzania ludzi. Twój osąd jest wyrokiem czy werdyktem wydanym we własnym umyśle. Mówiąc najkrócej, to twoja myśl. A ponieważ myśl ma naturę stwórczą, więc to, co myślisz o innych lub do nich czujesz, stwarzasz we własnym umyśle, ciele i doświadczeniu. Twój strach to nic innego jak pragnienie poczucia bezpieczeństwa i znalezienia wyjścia z trudnej sytuacji. Przemiana zaczyna się wraz z medytacją, rozmyślaniem i przyswajaniem sobie elementów, które chcemy przeżyć i urzeczywistnić. Jeżeli związek dwojga osób jest autentyczny, to dążą one do potwierdzenia tego na zewnątrz. W przeciwnym razie w tym związku jest coś niepokojącego. Przyszedłeś na świat, aby rozwijać się fizycznie, psychicznie i duchowo. Masz niepowtarzalne prawo do wszystkiego, co pomogłoby ci znaleźć sens życia.
Nie zapominaj, kto się czuje bogaczem, ten nim jest. Twoja podświadomość jest jak bank, jak sponsor twoich pragnień. Ile pragnień i myśli wpłacisz na to konto, czy obracać się będą wokół bogactwa czy nędzy, tyle ich, dobrych albo złych, pomnoży się z wysokim procentem. Wybierz więc dobrobyt i dostatek. Lepiej nauczyć się żyć teraźniejszością, niż czekać na szczęście w przyszłości. Człowiek sam ściąga na siebie cierpienie, chorobę, ból i różnoraką biedę, ignorując prawa umysłu i ścieżki nieskończonego ducha. Musisz odrzucić przekonanie, że Bóg jest istotą podobną do człowieka, przepełnioną chęcią zemsty. Bóg jest uniwersalnym prawem, które nie jest mściwe. Czy kiedykolwiek zdałeś sobie sprawę z tego, że gdy planujesz zrobić coś w przyszłości, robisz to w tej chwili? Jeśli boisz się czegoś, co ma dopiero nadejść, odczuwasz strach teraz. Jedyne, co musisz zmienić, to obecny sposób myślenia. Przeszłość i przyszłość to dwaj złodzieje, którzy okradają cię z bezcennej teraźniejszości. Jeśli rozpamiętujesz dawne błędy, to teraz, a nie w przeszłości. Pozbawiasz się radości, zdrowia i szczęścia. Jedyny moment, jaki ma znaczenie, to chwila obecna. Tak naprawdę żyć możesz jedynie w teraźniejszości. Planować możesz tylko teraz i myśleć też możesz tylko teraz. Cokolwiek planujesz lub czegokolwiek się boisz, dzieje się to teraz. Wiele osób mówi mi, że chcieliby znaleźć jakąś wioskę albo miasteczko blisko plaży, gdzie mogliby odpocząć i wyciszyć się. Prawdą jest jednak, że dokądkolwiek się udajesz, zawsze zabierasz ze sobą swój umysł. Nie jesteś w stanie uciec od siebie. Jeśli twój umysł jest wzburzony, jeśli przepełnia cię niepokój i wciąż czymś się zamartwiasz, plaża lub góry niewiele pomogą. Pokój to owoc wyboru, a nie zewnętrznych okoliczności.